Czas na kolejny odcinek z serii Potwierdzone transfery w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować naszego kanału. Bartłomiej Wdowik zamienia Jagiellonię Białystok na portugalską Bragę. Kwota transferu wynosi półtora miliona euro, a kontrakt został podpisany do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Najlepszy lewy obrońca minionego sezonu w Ekstraklasie rozegrał sto dwanaście spotkań, w których zdobył dwanaście goli oraz dwanaście asyst. Szymon Weirauch zamienia Zagłębie Lubin na beniaminka Ekstraklasy Lechię Gdańsk. Kwota transferu opiewa na dwieście dwadzieścia pięć tysięcy euro, a umowa została podpisana na pięć lat. Dawid Abramowicz zamienia Radomiaka Radom na Puszczę Niepołomice. Kwota transferu to czterdzieści pięć tysięcy euro, a umowa została sporządzona na dwa lata z opcją przedłużenia o kolejny rok. To nie koniec wzmocnień defensywnych w drużynie Tomasza Tułacza. Michal Siplak oraz Dawid Szymonowicz również dołączyli do Puszczy Niepołomice. Obaj związali się z umową do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku oraz mają możliwość przedłużenia kontraktu o rok. Aleksander Buksa powraca do Ekstraklasy. Młody, utalentowany napastnik zamienia włoską Genoę na Górnika Zabrze. Buksa, dołączając do drużyny Jana Urbana, podpisał kontrakt do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Lukas Ambros zamienia niemiecki Wolfsburg na Górnik Zabrze. Umowa została podpisana również do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. To nie koniec wzmocnień w drużynie ze Śląska. Luka Zahović opuszcza Pogoń Szczecin i podpisuje kontrakt z Górnikiem Zabrze. W jego przypadku umowa została podpisana do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z opcją przedłużenia o kolejny rok. Andrzej Ciganiks zamienia Widzew Łódź na szwajcarski Lucern. Lewy obrońca związał się trzyletnią umową. Sebastian Musiolik będzie zastępcą Erika Exposito? Doświadczony napastnik zamienia Górnika Zabrze na wicemistrzów Polski i dołącza do drużyny Jacka Magiery. Kontrakt został podpisany na dwa lata z opcją przedłużenia o kolejny rok. To nie koniec wzmocnień w drużynie wicemistrzów Polski. Marcin Cebula zamienia Raków Częstochowa na Śląsk Wrocław. W jego przypadku umowa również została podpisana do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z opcją przedłużenia o kolejny rok. Mateusz Bartolewski przenosi się ze spadkowicza Ekstraklasy Ruchu Chorzów do wicemistrzów Polski Śląska Wrocław. Kontrakt został podpisany na rok z opcją przedłużenia o kolejny rok. Patryk Janasik opuszcza Śląsk Wrocław po czterech latach i przenosi się do drużyny z Krakowa. Umowa z Pasami obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Janasik w barwach Śląska rozegrał osiemdziesiąt pięć spotkań, zaliczając w nich dwa gole oraz dwie asysty. Marvin Senger wzmacnia linię defensywy Stali Mielec. Niemiecki defensor zamienia Duisburg na drużynę Kamila Kieresia i podpisuje umowę do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z opcją przedłużenia o kolejny rok. Matthias Hebo Rasmussen odchodzi z Cracovii i wraca do duńskiego Lyngby. Umowa została podpisana do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Duńczyk rozegrał w barwach Cracovii czterdzieści spotkań.
Dawid Tkacz został wypożyczony z Widzewa Łódź do Stali Mielec. Ruben Vinagre może być jednym z najgłośniejszych transferów tego sezonu. Doświadczony lewy obrońca zamienia Sporting Lizbona na Legię Warszawa. Jest to opcja wypożyczenia z możliwością wykupu. Doświadczony Portugalczyk grał między innymi w Premier League, a także Lidze Portugalskiej i na pewno będzie wzmocnieniem w szeregach linii defensywnej z klubu z Warszawy.
Subskrybuj Ekstraklasowe Przemyślenia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego materiału, a nam pomożesz się rozwinąć.